Serdecznie witamy w świecie według pisarek. Dzisiejszym tematem filmu będą nasze sposoby pisania. Zapraszamy!
Powiem szczerze, że to zależy. Zależy, czy ta historia ma być długa, czy ma być krótka. Ja szafę pisałam przez mm, powiedzmy kilka dni, ale robiłam sobie odstępy, ponieważ potrzebowałam nabrać trochę takiego dystansu do tej opowieści, potrzebowałam się trochę jej przyjrzeć z daleka, więc samo pisanie nie trwało u mnie długo, ponieważ jest to dosyć krótka historia relaksacyjna. Natomiast sam proces tworzenia szafy zajął mi dobre osiem miesięcy.
Książkę pisze się tak, jak się pisze. <laughs> Czyli tak, jak nam odpowiada. E, oczywiście jest możliwość napisania książki za jednym posiedzeniem, że tak powiem, e, ale oczywiście nie wyobrażam sobie, żeby ta książka miała mieć setki stron. E, można tak napisać opowiadanie, można tak napisać jakąś historyjkę. E, niemniej jednak zazwyczaj książki pisze się etapami. E, tych etapów jest kilka. W ciągu pisania książki mamy różną energię. Ona spada, wzrasta. Czasami są takie zwroty w ogóle, na, jakby musimy wrócić do poprzednich fragmentów, musimy je zweryfikować. Czasami musimy dokonać jakiegoś researchu, żeby coś wyjaśnić, żeby nie, nie napisać głupot. Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że dobrze jest nie rozwlekać bardzo procesu pisania, research zrobić wcześniej, zaplanować to, co chcemy napisać. Natomiast nawet krótkie formy pisarskie ja sama piszę na raty, dlatego że po prostu nie mam dostępnych w ciągu dnia kilku godzin, żeby siedzieć i pisać. Inną sprawą jest, że nie do końca nawet tak lubię.
Czy książkę pisze się od pierwszej do ostatniej strony? W ogólnym rozrachunku wydaje mi się, że tak. Natomiast w procesie twórczym czasami pisze się od ostatniej do pierwszej, albo od środka do, do pierwszej, albo jeszcze w drugą stronę. Przynajmniej oczywiście w moim przypadku. Ja czasami pomysły biorę z kosmosu, przychodzi mi pomysł na jedną, jedyną scenę, która gdzieś będzie w środku i wokół tej sceny po prostu dobudowuję całą fabułę. Czasami jest tak, że mam tylko początek i końcówkę Natomiast zakończenie zawsze jest dla mnie zaskoczeniem i wpadam na nie tak naprawdę dopiero podczas całego procesu twórczego, kiedy tak naprawdę również podczas pisania ja poznaję swoich bohaterów lepiej, zaczynam bardziej rozumieć ich myśli, zaczynam bardziej rozumieć, co oni by mogli zrobić i tak naprawdę to oni mnie chyba tak trochę prowadzą. Dlatego zakończenie to jest zawsze coś, na co wpadam naprawdę na sam koniec.
Jeżeli jest to jakaś krótka opowieść, bajka, baśń, to jestem w stanie napisać rzeczywiście od początku do końca. I to pewnie dlatego, że całą historię już mam wcześniej ułożoną w głowie. Piszę tak naprawdę najchętniej scenami albo w przypadku dłuższych opowieści rozdziałami. I to w moim przypadku sprawdza się najlepiej. Tak na przykład Magiczna Wyspa Domirea, która będzie miała premierę w tym roku, a audiobook już jest dostępny, powstawała rzeczywiście w długim okresie czasu i pisałam ją scenami, gdzie koniec właściwie powstał już na początku i cała historia podążała do tego końca. Natomiast początek całej książki zmieniał się przynajmniej trzykrotnie. Przesuwałam rozdziały, korygowałam, skracałam i teraz jestem zadowolona.
Najczęściej towarzyszy mi kawa, której nie lubię, ale musiałam nauczyć się pić kawę będąc w ciąży i od tej pory jest ona chyba dla mnie jakimś takim wyznacznikiem, że dzieje się coś takiego niezwykłego, skoro jest kawa, czyli że do czegoś ona mi jest potrzebna i wydaje mi się, że kiedy już robię sobie kawę i siadam do pisania, to bardziej kierunkuję się na to zadanie i po prostu dzięki niej jestem bardziej skupiona i piszę. Natomiast w ciągu dnia raczej towarzyszy mi woda.
Herbata. Zdecydowanie herbata. Albo ewentualnie woda.
Ja zdecydowanie jestem fanką kawy. I zależnie od mojego nastroju albo piję taką troszkę słabszą z mlekiem, albo taką bardzo mocną, kiedy potrzebuję więcej weny, ale generalnie bez kawy to trudno mi usiąść do roboty nad książką.
Jeśli do pisania wstaję o świcie, kiedy dzieci jeszcze śpią, to lubię sobie zrobić zieloną herbatę, bo ona mnie rozgrzewa. A kiedy siadam do pisania wieczorem, kiedy dzieci już śpią, to lubię nalać sobie kieliszek czerwonego soku porzeczkowego.
W pisaniu towarzyszy mi tak naprawdę moja wyobraźnia, <laughs> ale ym, staram się zaparzyć sobie herbatę. Uwielbiam ten aromatyczny i szczególnie zimą rozgrzewający napój. Natomiast też bardzo lubię pić wodę i dodaję sobie plasterek pomarańczy, a latem również świeżą miętę.
Będę z Wami szczera. Pierwsza myśl, jaka pojawiła mi się, gdy przeczytałam to pytanie, brzmiała kakao. Ale kakao pijam najczęściej wieczorem. Natomiast kiedy siadam do pisania i do pracy, mam przy sobie i kawę, i herbatę. Najczęściej zaczynam od kawy, ponieważ jest świeżo zaparzona, a potem przechodzę do herbaty.
Dziękujemy za oglądanie. Będziemy wdzięczne, jeśli zasubskrybujesz kanał.